Australia, Australia. My country don't share no borders 'cause of all the waters that surround our sand. Thank God for our resources, 'cause they are the sources of our wealthy land. Don't try to find the capital or fight the animals, you're on your own. Just drive from town to paradise and you'll see why we call Australia home. Australia, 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 Australia.
Gydej, pora zobaczyć, jak wygląda zaplecze według zjebów Zubi. Spawny, stacja Lotos i tu mógłbym zakończyć, bo to jedyny słuszny spawn, ale omówmy też resztę, żeby jakkolwiek docenić tego, co je wymyślał. Drugi spawn to storage yard, a trzeci camping. Czasami z niego warto skorzystać, jak bombka jest na górze, ale to rzadko i wyłącznie jeśli chcesz być jak w Rave z Apex Legends spocony i śmierdzący. Zanim przejdziemy do bombek, to ciekawostka: na tej mapie można zaobserwować spierdalający ulicami samochód typu camper. Koniec ciekawostki. Bomby. Pierwszy site na górze, który zawsze otwiera mecz, chyba że znowu jesteś jak wrata. Must have od obrony prąd, frostka lub ogólnie traperzy, przyda się roamer. Od ataku mogę polecić naszą foczkę, no i oczywiście przepałę. Ważne pomieszczenia to game room, sypialnia oraz pokój z bykiem i rekinem. Tam najczęściej możesz spotkać atakujących już w budynku. Balkon, który pokazałem, to natomiast miejsce, gdzie możesz ich często spotkać jeszcze zanim wpierdolą się na site. Jest sporo okien, więc można ich wystrzelać jak kaczki i to bez użycia żadnych drzew. Najbardziej ich wkurwisz, jeśli jeszcze nie wejdą na ten balkon, a już będą wąchać australijski piasek prosto z Tatooine. Do tego służy właśnie to okno, ewentualnie dziura w ścianie w garażu. Skoro już jesteśmy w garażu, to możemy obejrzeć go nieco dokładniej, bo to tutaj będzie rozgrywać się spora część wpierdolu na drugim sajcie. Mniejsza część tym razem na balkoniku, którego jeśli nie zabezpieczysz, to możesz szykować sobie już jesień średniowiecza w swoim dupsku. Prąd lub miód to obowiązek. Drużyna bez tego to jak drużyna pierścienia bez pierścienia. To tak jakby dzieci z Bullerbyn były dziećmi z Troblina. Albo co gorsza, jakby chrzciny były bez alkoholu. Dobra, bo się zapędziłem. Wracamy ze sceny kabaretowej na deski teatru w pierdolu. Poza zakłócaniem przepalania ściany znów warto zainwestować w jakieś pułapki. Reszta mnie już chuj obchodzi. Jak z kolei zaatakować? Znowu taczka i przepała, bo bez tego co najwyżej możesz sobie pogrzebać w dupie i poszukać tam jesieni średniowiecza po ostatnim rankedzie. Uzupełnij to jakimiś rakietami. V2 i powinno być wpyte. Resztę dobierz dowolnie. Popatrzymy sobie jeszcze chwilę na piętro w całej okazałości.
I schodzimy teraz na dół. Co nas czeka w sypialni? Niebezpieczeństwo. Miękkość sufitu to zaproszenie do tanga dla dwojga, w które zatańczy para numer 2137 Fuse i Ink. Znów zainwestuj w jakieś rakiety i wszystko, co może rozpierdalać wzmocnione ściany, a od obrony naszykuj zestaw kurwatora pospolitego Mira, Alibi, Jäger, Frost oraz Kite. Dlaczego tak konkretnie? Alibi można postawić niedaleko luster, za którymi kampisz. Jäger to flamenko w odpowiedzi na tango atakujących. Frost zatrzymuje zapędy tej kaszy entraszy, a Kite zabezpiecza władzy. Tyle. Ostatni site niestety nie jest w piwnicy. Stety się go nie gra, więc go zobaczymy tylko po to, żebyście mi nie pisali, że ominąłem. O proszę bardzo, fajny? No to fajnie. Spierdalamy. Zabierzcie miski z ryżem, bo lecimy do kraju hajabany i kampera poza sajtowego. Mam też nadzieję, że nie macie lęku wysokości. Zostaw suba i lajka. Powodzenia na randomach, miedziaki.